Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się w Anglii, żeby przebudować zespół Aston Villa. Do przebudowy tej drużyny skłonił mnie oczywiście Mateusz Gotówka, który występuje w tym zespole. Nasz ulubiony Cash z Anglii, występujący dla reprezentacji Polski. No, z takim uśmiechem każdego myślę, że przekona, żeby choćby raz w roku przebudować jego drużynę. Jeśli chodzi o nasz budżet, to jak to w Anglii mamy całkiem spore pieniądze do wydania, ponad 50 milionów, a nawet w okolicach 55, ale też jeśli sprzedamy kilku piłkarzy, to będziemy mogli dokonać kilku kozackich wzmocnień, bo jeśli chcesz walczyć w Premier League, to takie są obowiązkowe. No i tutaj widzimy cele na ten sezon. Sukcesu międzynarodowego oczywiście nie ma, bo nie bierzemy udziału w europejskich pucharach, a w lidze zakwalifikować się do Ligi Europy. McGinn sprzedany za 28 milionów do Bayeru Leverkusen. Mam inny pomysł na środek pola, dlatego go sprzedaję. Buendia sprzedany do Manchester United za 35 milionów. Na skrzydło też mam inny pomysł. Courtney House za 9 milionów sprzedany do Brighton. Następnie Mings za 15 do Tottenhamu, więc trwa wielka wyprzedaż w naszej drużynie. A w turnieju przedsezonowym pierwsze miejsce w fazie grupowej. Jak poszło nam dalej, między innymi na etapie półfinału. Wygrana z Sampdorią i w finale porażka z Hoffenheim. No, do tych finałów nie mamy szczęścia, ale 140 milionów jest do wydania. Środek obrony, defensywna pomoc, no i skrzydło. No i pozycja napastnika również. Tutaj wymagane są wzmocnienia. Na sam start na środek obrony Ndika kupiony za 42,5 miliona z Eintrachtu. Następnie Everton na skrzydło za 28,5 miliona. Nie mylić z tym klubem. Następnie Alvarez do środka pola za 36 milionów. Gracz z Meksyku, myślę, da sobie radę. I na napad Dawid kupiony, oddaliśmy Watkinsa i dopłaciliśmy prawie 26 milionów. Cash z opaską kapitana. No trzeba faworyzować Polaka, co by nie mówić. W pierwszej kolejce gramy z Watfordem i będzie to normalna symulacja. Rozegrana akcja i bramka, tak jest. Dawid wejście smoka do zespołu Kanadyjczyka. Pierwszy kontakt z piłką i od razu bramka. Dokonują zmian, niech też rezerwowi wniosą coś do gry. Kolejna akcja. Kolejna szansa 2-0. Dawid po raz drugi, tym razem zejście smoka, bo na spokojnie może udać się na ławkę rezerwowych. Jedna z ostatnich szans i bramka Coutinho. Uderzenie Brazylijczyka z dystansu i 3-0 w 88 minucie. I to już jest koniec. 3-0 w pierwszej kolejce, perfekcyjny początek ligi. Nabil Fekir, jak widzimy, przechodzi do Juventusu za prawie 68 milionów, Soler do Liverpoolu, a Gündogan do Paris Saint-Germain, ale jak na letnie okienko, to było ono niezwykle spokojne. No i tutaj nasza przygoda w Carabao Cup. Nie braliśmy udziału w pierwszej rundzie, więc tutaj mieliśmy święty spokój i mogliśmy się przyglądać wynikom pozostałych zespołów.
W rundzie za to drugiej również mogliśmy się przyglądać, ale naszym wynikom, bo wygraliśmy na szczęście. I w rundzie za to trzeciej przegraliśmy po karnych, więc raz się po karnych wygrywa, raz przegrywa. United okazało się być lepsze i czwarta runda nie jest dla nas. A po 10 kolejkach siódme miejsce w tabeli. Do lidera tracimy 7 punktów, ale bardziej nas powinno interesować takie Leicester, do którego tracimy zaledwie 4. Arsenal choćby na 10. miejscu to nie jest dla nich pocieszająca wiadomość. A najgorszą drużyną w Premier League jest Norwich, czyli taka klasyka gatunku. A nasz podstawowy skład rozwija się tak jak powinien. Po 20 kolejkach piąte miejsce w tabeli. Do lidera nadal nieduża strata, 8 punktów. Jak na jeszcze 18 kolejek do końca, wygląda to całkiem przyzwoicie. Przyglądamy się jeszcze oczywiście strefie spadkowej, gdzie Norwich nie chce oddać ostatniej pozycji w tabeli, a nasz podstawowy skład chce być coraz to lepszy. No i tutaj jak widzimy, Roma odwołała Olsena, bo nie dostawał odpowiednio dużo szans na grę. No i tutaj widzimy zimowe okno już bez naszych ruchów, bo wystrzelaliśmy się z pieniędzy już w letnim oknie. Bastoni przechodzi do Borussii Dortmund, Rice do Manchester United, a Correa do Realu Sociedad San Sebastian. U nas cisza i spokój, bo skład był kompletny, a po 30 kolejkach piąte miejsce utrzymane. 7 punktów straty do lidera Liverpoolu. No nadal to nie jest jakieś złe, tylko niestety nad Leicester mamy tylko przewagę bilansu bramkowego, no to nie jest bezpieczne. Najgorszą drużyną niezmiennie Norwich, 11 punktów na koncie, na utrzymanie już szans nie mają, no a nasz podstawowy skład jest taki. No i nasza przygoda w The Emirates FA Cup. Jako drużyna z Premier League unikamy klasycznie pierwszej rundy, więc tutaj jest chill i spokój. Jeśli chodzi o rundę drugą, to też odpoczywamy, ale za to w rundzie trzeciej już musieliśmy się nastawić na granie. I pokonaliśmy Sunderland, nie, zremisowaliśmy, więc musiała być powtórka. Wygraliśmy po powtórce 2-1. W rundzie czwartej pokonujemy Manchester City, co za sensacja. Unikamy do tego powtórki meczu. W rundzie piątej pokonujemy Fulham 3-1. Za to w rundzie szóstej porażka z Crystal Palace. Po takiej przygodzie tak niemiły koniec. Po 37 kolejkach dużo się może zdarzyć. Możemy być na szóstym miejscu. Możemy być nawet na trzecim. Sprawdźmy, co się stanie. Gramy z Manchesterem City w tej ostatniej kolejce. Szybka symulacja. Porażka niestety. The Citizens wygrywają 3-2 i spadamy na szóste miejsce. Pierwszy Liverpool, drugi Manchester City, trzeci Manchester United, czwarta ekipa Chelsea, piąty Tottenham, Aston Villa na szóstym miejscu, więc jesteśmy w top 6. Myślę, że naprawdę fajny wynik. Arsenal dopiero 12, a z ligi spadają takie drużyny jak Crystal Palace, Watford i Norwich. Królem strzelców Harry Kane, drugi Son, rządzili i dzielili tutaj Dawid też wysoko, 16 bramek, Werner królem asyst, wow, co tutaj się stało, Ederson najwięcej czystych kont, Martinez z naszej drużyny również wysoko, ten jego overall 86 wygląda imponująco, podobnie jak overall Mattiego Casha 82, no jest jednym z lepszych obrońców w tym momencie, no ale co by nie mówić, z takim uśmiechem ciężko być słabym piłkarzem i cieszmy się, że ten piłkarz chciał grać dla naszej reprezentacji. A jeśli chodzi o najwięcej występów dla drużyny, To patrzymy. Martinez, Cash, Konsa, Ndika, Bailey, Coutinho, David. No i to by było na tyle. Cash 3 bramki, 2 asysty. David 18 bramek, Bailey 14, a Everton 13. W asystach rządzi Everton, drugi Kut wraz z Coutinho, a ex aequo na trzecim miejscu Alvarez, Bailey i David po 3 asysty. Zobaczmy rozgrywki League 2, jak to się wszystko prezentuje. Spójrzmy. Colchester, Brentford, Leyton Orient na trzech pierwszych miejscach, a ligową tabelę hierarchii angielskiej piłki zamyka Sutton United. Przechodzimy do League One, tutaj Sunderland i Sheffield Wednesday wywalczyły awans. A kto zamknie ligową stawkę? Przenosimy się cały czas ku dołowi. Nie ma tam Wigan, a jest Wimbledon. Przechodzimy teraz do Championship. Bournemouth i Sheffield United wywalczyły awans. Choćby Nottingham pozostaje w Championship. No a najgorszą drużyną tej ligi angielskiej był Blackpool. No i tutaj widzimy ocenę menadżera 85, całkiem przyzwoita. Większość celów zarządu udało nam się spełnić. Niestety nie wszystkie, no ale też nie zawsze świeci słońce. No i czasem nie wszystko nam wyjdzie. Sprawdźmy tutaj jeszcze rozgrywki wewnątrz angielskie, puchary. Może zaczniemy od FA Cupu tym razem, tak dla odmiany. Brighton wygrywa z Manchesterem United. Co tutaj się stało? Chociaż w sumie jak w prawdziwym życiu. Liverpool pokonuje Tottenham. Super puchar dla Villarreal. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, Real Sociedad pokonuje Feyenoord. Liga Europy w rękach Lyonu pokonali Lipsk. A w Lidze Mistrzów triumfuje Liverpool, pokonując w finale Bayern Monachium. Jeśli chodzi o nas, zajęliśmy szóste miejsce w tabeli. No niestety trochę zabrakło choćby do podium. Mieliśmy na to szansę, ale niestety w ostatniej kolejce Manchester City pokrzyżował nam plany. No ale tak się czasem zdarza, nie zawsze ta ostatnia kolejka jest perfekcyjna. Czasem właśnie obniża się ligową pozycję, bo byliśmy na piątym miejscu, a spadliśmy na szóste. Ale tutaj było dość mocno wyrównane, jeśli chodzi o to top 6. A nasza przewaga nad Leicester to aż 11 punktów, więc nad pozostałymi drużynami była bezpieczna przewaga, a do mistrza straciliśmy punktów zaledwie 8. Więc co by nie mówić, ten sezon Ligi Angielskiej był w tej czołowej szóstce dość wyrównany. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!